Obcym w tym przypadku jest człowiek. Z R P A, z Parku Narodowego dotarły do nas zdjęcia zderzenia, jakie nieczęsto się zdarza. Rowerzysta kontra sporych rozmiarów antylopa. Cudem uchodzi z wypadku cało. Rowerzysta oczywiście, nie zwierzę, ale w tym wypadku człowiek zużywa całkiem spory zapas szczęścia. Paweł Abramowicz.
Piękne okoliczności przyrody, ale uwaga, bo to przyroda afrykańska, więc dzika. To było zderzenie natury z cywilizacją warte powtórki. Rozpędzona antylopa wypada z prawej, chyba ma pierwszeństwo, i traktuje kolarza z kopyta, strącając go z siodła. Nic się na szczęście nie stało antylopie ani kolarzowi, który szybko się pozbierał. Zderzenia jednak nie pamięta.
I'm still trying to make sense of it myself. It's just every time I look at it, it's one big shock.
Co tam zszokowany? Ważniejsze, że nie ma rany.
Miał szczęście, tak, miał szczęście.
Kierowniczka sekcji kopytnych wrocławskiego zoo zna się na antylopach jak mało kto i zna też sprawę. To, co stuknęło kolarza, to był bawolec kama. Waży jakieś ćwierć tony, rozwija osiemdziesiąt na godzinę. Taka antylopa potrafi dać kopa.
Gdyby uderzyło tak bezpośrednio w ten rower, no to, no to mogłoby to naprawdę się dla niego źle skończyć.